Co kryją tajemnicze drzwi? Poszukiwacze skarbów przy okazji piątego zjazdu eksploratorów rozpoczęli prace związane z próbą dotarcia do zawalonego tunelu. Czy jest to kolejna część niezbadanego do końca kompleksu riese? Odnaleziono kabel telefoniczny, który może świadczyć o tym, że obiekt pełnił jakąś ważną funkcję. Piąty zjazd eksploratorów to impreza, która po raz kolejny gromadzi odkrywców, pasjonatów historii i poszukiwaczy przygód. Gwoździem programu tegorocznej edycji, oprócz samego faktu, że dzieje się ona w pełnym tajemnic miejscu, jakim jest włodarz, są gazoodporne drzwi ukryte w skarpie. W środowisku odkrywców już od dłuższego czasu istniały przypuszczenia, że w tym miejscu może mieścić się wejście do nieznanej wcześniej sztolni. Ciężki sprzęt wjechał na miejsce i rozpoczęły się próby rozwikłania zagadki.
Piąty zjazd, yy, formuła bardzo luźna, przyjeżdżają eksploratorzy, a zrzeszeni w różnego rodzaju stowarzyszeniach, ale też indywidualni. W zasadzie mamy wszystkich e, e, dzisiaj, a, wszystkich takich znaczących eksploratorów i znalazców Złotego Pociągu, i, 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 i wszystkie te naj, największe grupy, które są. Wszystkie się zaprezentowały, wszyscy opowiadają o swoich ostatnich badaniach. Także to jest takie, taki czas, kiedy się spotykamy, wymieniamy doświadczeniami, pokazujemy nowy sprzęt, jaki jest, jaki się pojawił. Ja w zeszłym roku zgłosiłem trzeciego września tunel z Walimia, biegnący w kierunku tutaj Włodarza, masywu Włodarz. I po drodze namierzona została odnoga w kierunku Jugowic Górnych. I z dalszych badań i relacji wynika, że ten tunel prowadzi dokładnie do obiektu, który wiedzieliśmy, że jest. A jest to wejście, które nigdy nikt nie wchodził, zakopane stalowe drzwi, odkopaliśmy to i będziemy się te drzwi otwierali. Ciekawostką jest to, że kopiąc właśnie przed tym wejściem wykopaliśmy kabel telefoniczny, ten kabel tam leży, można go obejrzeć, kilkudziesięcioparowy, a więc wiadomo, że jest to obiekt, można wywnioskować po tym, że jest to obiekt wykończony całkowicie.
O samym obiekcie Włodarz wciąż niewiele wiadomo. Nikt do końca nie zna przeznaczenia tej nazistowskiej struktury. Ciekawostką jest chociażby fakt, iż w jednej wybetonowanej hali znajduje się tryzub. Identyczny jak na ukraińskim herbie. Towarzyszy mu swastyka, lewo i prawoskrętna. Badacze i odkrywcy spotkali się kolejny raz, by powymieniać się spostrzeżeniami nie tylko związanymi z samym obiektem, ale też z tematami, które są na przysłowiowym świeczniku, jak chociażby Złoty Pociąg.
Takie spotkania są potrzebne, żeby powymieniać się informacjami, powymieniać się spostrzeżeniami. Nawet zawsze ktoś jeden od drugiego się coś może nauczyć. To jest zatrważające, że tyle lat po wojnie i, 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 i tak niewiele wiemy. No, po to tu są też te spotkania, żeby Jakieś metody badawcze między sobą porównać, żeby się wymienić informacjami. No zobaczymy. No. Na pewno jeżeli chodzi o obiekt Riese, to wiemy bardzo niewiele.
Prace związane ze Złotym Pociągiem rozpoczną się już wkrótce.
szesnastego sierpnia zaczynamy kopać. Cała ekipa już jest zwołana. Wszyscy potwierdzili obecność, także szesnastego sierpnia będzie się działo. My nie będziemy wydobywać pociągu, my tylko chcemy pokazać, że on tam jest. My nie będziemy go wydobywać. Potrzebujemy na to od pięciu do dwunastu dni.
Piotr Koper i Andreas Richter swoje badania opierają na różnych źródłach, często ciężko dostępnych. Jak mówi jeden z odkrywców, dotarcie do starych map lotniczych jest praktycznie niemożliwe.
Temat sześćdziesiątego piątego kilometra jest tak dziwnym tematem, że nigdzie tych map nie ma. Próbowaliśmy je kupić i w Anglii, i w Niemczech. Nie do dostania. Nie ma. Po prostu nie da się.
Zjazd nie jest imprezą skierowaną wyłącznie dla środowiska odkrywców. Zwykli ludzie również mieli okazję poczuć dreszczyk emocji związany z zagłębianiem tajemnic. Kompleks Włodarz jest otwarty dla zwiedzających, którzy tłumnie korzystają z takiej możliwości. Oprócz tego atrakcją były koncerty zespołów i możliwość zrobienia sobie zdjęcia z członkami grupy rekonstrukcyjnej ubranej w mundury zarówno niemieckie, jak i radzieckie.
Grupa nazywa się Wiercha Oka Namysłów. No, zajmuje się rekonstrukcją różnych zdarzeń, co wydarzyło się w czasie wojny drugiej, tak, zwłaszcza pod koniec wojny. I, i to jest odtwarzane raczej dokładnie. Gramy w filmach, tak? Graliśmy w filmach, jak film jak Oczy Otwarte, czy, czy Norymbergi, ale zmienili tytuł, jest Country Gra teraz i było kręcone w Osówce, w podziemiach, na terenie tutaj i w terenie, na terenie Zamku Czochy. Są repliki, a są, a, ale też jest oryginalny, tak ten na przykład. To jest, on jest zdekowana, ta broń jest, przez C L K, czyli Centralne Laboratorium Kryminalistyczne Komendy Głównej w Warszawie, tak? I, i mamy większość broni oryginalnej, ale niesprawnej, można powiedzieć bojowo, tak? No i też repliki, tak tutaj jest Mauser, czy, czy, czy tutaj ten Mosin.
Odkrywanie zakopanego tunelu niestety zakończyło się niepowodzeniem. Skarpa się obsunęła, uniemożliwiając dostęp za pomocą sprzętu, który był na miejscu. Nie wiadomo, jakie zostaną podjęte następne kroki. Czy eksploracja tajemniczego obiektu będzie kontynuowana, czy miejsce zostanie zabezpieczone i zapomniane na zawsze.